Dobry wieczór wszystkim pogłębiarkowiczom, którzy nie baletują w sobotę wieczór, ale pozdrawiam też tych, którzy się przebudzili po nocnej imprezie i jest już niedziela dla was. Ewangelia, którą będziemy medytować w niedzielę wieczór, to święty Łukasz sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć. Super Ewangelia o życiu duchowym, więc posłuchajmy, co Jezus mówi. Opowiedział też im przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdyż sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, żeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznajecie każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. O życiu duchowym, moi drodzy, a właściwie o pozoranctwie życia duchowego. W starożytności, w czasach Jezusa, yy, i, yy, nauczyciele mieli swoich uczniów i mówili do nich różne mowy po to, i uwaga, to jest zasadnicza rzecz, po to, żeby oni później stali się nauczycielami. Jezus mówi tu do swoich uczniów w, ty, w tym tekście po to, żeby oni dalej nauczali. I teraz Jezus zostawił to wszystkim nie po to, żeby to tylko słuchali tej Ewangelii, tylko po to, żeby byli nauczycielami życia duchowego, bo Jezus był mistrzem życia duchowego. Więc teraz, słuchając tych zapraw różnych, robiąc medytację, słuchając różnych szustaków i wielu różnych kaznodziejów w internecie, zastanów się, czy byłbyś w stanie być nauczycielem życia duchowego dla innych osób. Hmm? Czy jesteś w stanie, jeśli teraz jakaś osoba do ciebie przyjdzie, poprowadzić kogoś, żeby ktoś zaczął prowadzić życie duchowe? Pewnie część z was jest, a pewnie część z was no pewnie się boi, bo o co tutaj w tym wszystkim chodzi? I to o co w tym wszystkim całym życiu duchowym chodzi, bierze się z różnych rzeczy, ale najczęściej bierze się z czegoś takiego, że my robimy pozorowane życie duchowe. Nie znaczy to, że mamy złą intencję, tylko że tak do końca to nie wiemy, co to jest to życie duchowe.
Bo życie duchowe, czym ono jest? Ono jest umiejętnością i, i, i dostrzegania Boga w moim życiu i doskonaleniem tej do, doskonałości w taki sposób, że y, coraz mniej problemów mam w zauważaniu i w podążaniu za Bogiem w moim życiu. To jest życie duchowe. A my często robimy takie pozoranctwo, które polega na tym, że staramy się wymyśleć inne życie niż my mamy, albo silimy wolę, żeby było inaczej niż nam się wydaje, że chce. I co to powoduje? Że ja wtedy nie pokazuję Bogu takiego życia wewnątrz mnie, jaki jest, tylko tak sobie gdybam, dumam, że może tak powinno się robić, w życiu to tak powinno być, taka powinnam być, to powinienem robić, tego nie powinienem robić. To jest belka w moim oku. To jest belka, która, ta, takie przekonania, że, że jakieś inne życie to jest lepsze niż to, które teraz jest. To jest belka, która powoduje, że ja nic nie widzę. Nie jestem w stanie przez takie przekonania zauważyć Boga, który działa w moim życiu. I przez to nie jestem w stanie drugiej osobie wyjąć tę, tą drzazgę z oka, czyli pomóc w jakiejś tam drobniejszej sprawie, dlatego że no, no ja nie widzę tego działającego Boga, ale nie mam szans. Dlatego, że, że, że są jakieś takie, kurczę, ja nie wiem skąd to się bierze, ale takie przekonania, że to in, inaczej powinno być u mnie niż jest. Mogłoby być lepiej. Inni święci i tak dalej, bardziej wygadani i tak dalej. To, to oni prowadzą życie duchowe, a u mnie nie. Natomiast to, to jest zupełna bzdura, bo w twoim życiu nie ma takich rzeczy, które nie powinny się zdarzyć. Są twoje błędy, za które może się winisz i tak dalej, ale nie ma czegoś takiego, że twoje życie powinno jakoś inaczej wyglądać. Nie. Ono ma być takie, jakie teraz jest. A przez to, że nam się wydaje, że powinno być inne, no to my przymykamy pewne oczy, oczy na, na to, co w nas jest. I wtedy na przykład nie rozmawiamy z Bogiem o pokusach, które są w nas. Nie? Rozmawiamy z Bogiem, jak, jak się poprawić, czegoś nie robić, ale nie, nie pokazujemy, bo że mam takie pokusy. Hmm? Bo mi się wydaje, że... Albo mam jakieś pragnienia, które wydaje mi się, że nie mogę realizować. I o tym Bogu nigdy nie powiem. Hmm? Ma, jest takie przekonanie, że jest zło jakieś we mnie, z którym <laughs> najpierw muszę sobie poradzić, a dopiero potem do Boga przyjdę. Nie? To jest jakby alternatywa, ca- cały czas tworzę jakąś alternatywę do tego życia, które jest realnie. I teraz prawdziwe życie duchowe, to pokazuje Biblia, to pokazują psalmy, niczego nie unika. Jeśli w twojej modlitwie unikasz jakiegoś tematu, unikasz jakiegoś problemu, albo wydaje ci się coś, że coś nie powinno się znaleźć w twojej modlitwie, czy jakieś uczucia, czy jakiś żal do kogoś, czy jakieś właśnie, że ja chcę coś zrobić, chcę, Boże, mam pragnienie zrobić coś złego, realnie. Chcę się zemścić na kimś, mam jakąś złość w sobie. Jeśli unikam takie tematy, to tak naprawdę nie modlę się. Nie ma tam szansy na spotkanie mnie z Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że ja wytwarzam jakieś, kurczę, jakąś taką wizję siebie nieprawdziwą i mam wrażenie, że z tą wizją siebie nieprawdziwą to Pan Bóg porozmawia. On nie ma szans z tym pogadać, bo to nie istnieje. Bóg może porozmawiać ze mną, czyli z takim człowiekiem, który ma bardzo poważne pokusy, który ma jakieś pragnienia niezgodne z tym, co wydaje się, że być powinno, który nosi zło w sobie. I sam nie jest w stanie sobie poradzić z tym złem. Dopiero jak ja, tak jest, Panie Boże, porozmawiajmy o tym, to wtedy się zaczyna życie duchowe. I wtedy tak naprawdę dzieje się coś takiego ciekawego, że dla, dlatego tak mi się wydaje, ale ja strasznie długo gadam dzisiaj. Dlatego wydaje mi się, że w Kościele jest tak dużo moralizatorstwa, czyli mówienia o tym, że powinienem, nie powinienem w różnych sprawach, bo my jesteśmy ciągle skupieni na takim przekonaniu, że no właśnie, że ja z tym złem muszę sobie najpierw poradzić, że ja nie mogę mieć jakichś pokus. My ciągle przymykamy oczy na życie duchowe. A życie duchowe jest takie, że pomimo moich, tego, że mam pokusy, że mam jakieś różne pragnienia, to Bóg chce wejść w to. A mało tego, On już tam jest, tak? W mojej dramatycznej sytuacji życia, czy trudnej jakiejś dla mnie, wydaje mi się, że powinna być inna. Ale Bóg tam jest. Jak prowadzę życie duchowe, czyli od, otwieranie oczu na to, że tu jest Bóg. W tym jest Bóg. Czy to trudne, łatwe, czy to się ludziom podoba, czy się nie podoba, czy to jest godne, czy niegodne. Bóg jest. I to jest otwieranie oczu na życie duchowe. A jak my zapominamy, że to o to chodzi, no to się skupiamy wtedy, jak sobie poradzić ze złem. Moralizujemy. Żadnej głębi w tym nie ma. Głębia, czyli że życie jest wielowarstwowe, czyli że są takie sytuacje, że ja zawiniłem, zgrzeszyłem, a Bóg tam nadal został. Nie? Czyli że na przykład cierpię nie ze swojej winy, bo coś się stało i Bóg tutaj jest cały czas obecny, a i cierpienie w moim życiu jest. Doświadczanie tej głębi. To się bierze z tego, że, że wszystko, co jest we mnie, ma prawo być i po, mówię o tym Bogu wszystko. W psalmach złorzeczących, w Piśmie Świętym bardzo jest dużo takiej, takiej goryczy wylewanej na inne osoby. Dużo jest bardzo czegoś takiego, że, że chce się zemścić. I się okazuje, że, że osoby prowadzące psalm na początku wychodzą z taką goryczą, A później się okazuje, że jak się modlę, jak wypowiadałem to, to, to Bogu, no to to jakoś obniża. Ja mam takie doświadczenie na przykład, że <laughs> jak przychodziły na mnie pokusy, to ja się modliłem, Panie Boże, chcę to i to zrobić. Mam ochotę, nawet mam plan, to, jak, jak, jak coś zrobić złego. I jak brałem to na modlitwę, to, to, to potem ta pokusa y, traciła na sile. Traciła na sile. A kiedy było tak, że próbowałem jakby nie zauważać tej części mnie, która była, no to to brało górę nade mną i gleba. Bo nie było życia duchowego, bo była jakaś próba moralizowania samego siebie. Dlatego w najbliższej medytacji chciałbym, żebyśmy poszli w kierunku pogłębiania, to znaczy może ktoś, myślę, że każdy ma jakieś takie elementy, w których można głębiej zejść, to znaczy coś takiego, co przed samym sobą nie dopuszczam, że to nie nadaje się na modlitwę, tego Pan Bóg nie chce, albo tego ja właściwie sam przed sobą nie chcę. Nie bardzo wierzę w to, że Bóg sobie z tym poradzi, że ja mu mogę po prostu o tym powiedzieć, że najpierw muszę się poukładać. To takie elementy weźmy i pokażmy to Bogu i żeby nam On pokazał, gdzie On w tym wszystkim jest, bo życie duchowe to nie jest tylko dobrze zrobiłem, źle zrobiłem, to nie są tylko oceny moralne. Życie duchowe to jest zobaczenie, jak Bóg ze mną współpracuje przy wszystkich sytuacjach mojego życia. Nie ma takiej sytuacji w życiu, w której Bóg nie współpracowałby ze mną. Bo Bóg z tymi, którzy Go czczą, współpracuje we wszystkich sytuacjach ich życia. To jest parafraza listu do Hebrajczyków. We wszystkich. Nie ma takiej sytuacji, w której by Bóg nie pracował na moją korzyść. Naprawdę. Nawet jeśli ktoś pogubił się bardzo i tak dalej, to w takich sytuacjach też Bóg współpracuje dla dobra tej drugiej osoby. Tej osoby. Zawsze. I teraz pogłębmy nasze życie duchowe i z tym pójdźmy do Boga, żeby On nam pokazał sens i kierunek, to w jaki sposób On nam błogosławi. Na przykład może jest coś, do czego mnie zaprasza, do czego mnie powołuje, jakąś misję mi nadaje, coś, coś ważnego. Ale nie ma takiej sytuacji, nie ma takiego pragnienia, nie ma takiego, mm, takich myśli, czy, czy takich chęci we mnie, czy, czy takiej sytuacji, która by powodowała, że jestem oddzielony od Boga. Nie ma, nie ma. Jest tylko coś takiego, że mi się wydaje, że ja jestem od Boga oddzielony, ale tak naprawdę, żeby się oddzielić od Boga, to hu, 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 to nie jest takie proste. To nie jest takie proste. Więc zobaczmy działającego Boga w naszym życiu na medytacji, żeby przestać być moralizatorami, którzy tylko widzą dobro, zło i nie widzą sensu i głębi. Już za dużo tego gadania. Dobrej nocy, do zobaczenia w niedzielę.
Myślę o tobie, sobie.